Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Serdecznie witam i pozdrawiam wszystkich, którzy zechcą wejść na stronę internetową naszej parafii i wysłuchać tego słowa. Serdecznie witam i pozdrawiam w pięknym dniu dla naszej parafii, w dwudziestą drugą rocznicę konsekracji naszego Kościoła. Cieszę się, że mogę znowu do parafian i do wszystkich, którzy uważają się za sympatyków naszej parafii, skierować słowo. Na temat konsekracji Kościoła będzie w drugiej części, a tymczasem pragnę cofnąć się tydzień wstecz. Przeżyliśmy dni kolbiańskie połączone z rekolekcjami. Dziękujemy Panu Bogu za ten czas, który nam podarował, że mogliśmy zbliżyć się do Niego przez świętego Maksymiliana. Kierując swoje słowo przed dniami kolbiańskimi, powiedziałem, że ten czas ofiarowany przez nas jest niepotrzebny ani Panu Bogu, ani świętemu Maksymilianowi. To jest czas potrzebny tylko i wyłącznie nam, dla naszego uświęcenia i zbliżenia się do Boga przez Matkę Niepokalaną i świętego Maksymiliana. Chciałem skierować serdeczne słowa podziękowania pod adresem tych wszystkich, którzy odpowiedzieli na moje zaproszenie i zechcieli poprzez swoje świadectwo ukazać, że ten czas jest im potrzebny. Najpierw chciałem bardzo serdecznie podziękować tym wszystkim, którzy przygotowali Kościół od strony wewnętrznej i od strony obejścia. Bóg zapłać serdeczne paniom, które dbają nie tylko z okazji uroczystości, ale przez cały rok o czystość i estetykę obejścia Kościoła.
Bardzo serdecznie dziękuję paniom, które dbają o czystość Kościoła nie tylko przy okazji uroczystości, ale przez cały rok regularnie. Bardzo serdecznie dziękuję pani, która przez cały rok dba o to, aby kwiaty były świeże, aby Kościół od tej strony wyglądał bardzo pięknie. Dziękuję bardzo wszystkim, którzy w tych dniach kolbiańskich tworzyli modlitewną wspólnotę. Dziękuję bardzo wszystkim, którzy zechcieli nawiedzić Pana Jezusa, poświęcić Mu swój czas w dniu dziesiątego października, kiedy przeżywaliśmy całodzienną adorację Najświętszego Sakramentu. Dziękuję bardzo wszystkim, którzy zechcieli odpowiedzieć na moje zaproszenie i przybyli, aby tutaj modlić się, odnowić małżeńskie ślubowania, a także by przeżyć swoje czterdzieste urodziny i równocześnie otrzymać umocnienie jako chorzy, cierpiący. Dziękuję bardzo wszystkim, którzy przygotowali liturgię. Bóg zapłać panu organiście, zespołowi wokalnemu, służbie liturgicznej, ministrantom, szafarzom nadzwyczajnym, panom w zakrystii, wszystkim, którzy nieśli sztandary, baldachim. Serdeczne Bóg zapłać ojcu Wojciechowi Grzebisławskiemu, werbiście, za przeprowadzenie rekolekcji. Dziękuję szczególnie za to, że podjął tematykę, która była wyznaczona na poszczególne dni rekolekcyjne. Dzielił się z nami doświadczeniem misyjnym, ale równocześnie ukazywał nam realia, jakie są w naszej polskiej rzeczywistości, jeżeli chodzi o naszą wiarę.
Serdecznie dziękuję wszystkim kapłanom, którzy przybyli na naszą uroczystość dwunastego października. Jeszcze raz dziękując i pozdrawiam tych kapłanów, szczególnie kapłanów, którzy przeżyli tutaj razem z nami czterdziestolecie święceń kapłańskich, księdza Tadeusza Pelińskiego, księdza Kazimierza Tomalika, księdza Macieja Kubiaka. Dziękuję bardzo kapłanom, którzy wzięli udział, księdzu proboszczowi Tadeuszowi Naskrętowi, księdzu proboszczowi Wojciechowi Moraszowi. Bóg zapłać serdecznie. Te wszystkie podziękowania, które kieruję do wszystkich, składam na ręce księdza biskupa Zdzisława Fortuniaka, któremu szczególnie dziękuję za przyjęcie zaproszenia na nasze dni kolbiańskie, za udzielenie sakramentu bierzmowania naszej młodzieży, a równocześnie, że zechciał razem z nami, przeżywając czterdziestolecie kanonizacji ojca Maksymiliana, przeżyć czterdziestolecie swoich święceń biskupich. Wspominając o bierzmowaniu, pragnę szczególnie podziękować też panu Markowi czternastemu, na którego barkach spoczywał główny ciężar przygotowania tej młodzieży do sakramentu bierzmowania. Dziękuję bardzo również rodzicom, świadkom, wszystkim na ręce księdza biskupa. Dziękuję i życzę, aby święty Maksymilian obdarzał wszystkich swoim błogosławieństwem i wstawiennictwem u Boga. Druga część. Dzisiaj rocznica konsekracji naszego Kościoła. Miało to miejsce dwudziestego dziewiątego października roku dwutysięcznego, roku wielkiego jubileuszu chrześcijaństwa. Składając prośbę o dokonanie konsekracji naszego Kościoła do ówczesnego arcybiskupa metropolity poznańskiego Juliusza Peca, prosiłem, aby miało to miejsce w miesiącu październiku.
O dacie dwudziestego dziewiątego października dowiedziałem się w Wielką Sobotę, także w czasie rezurekcji i uroczystości Zmartwychwstania Pańskiego mogłem podać już do wiadomości datę konsekracji naszego Kościoła. Ta data dwudziestego dziewiątego października jest dla mnie datą szczególną, dlatego że jest to rocznica pierwszego nawiedzenia Matki Bożej w kopii obrazu jasnogórskiego parafii świętego Mikołaja w Lesznie. Wtedy zostałem wyznaczony przez ceremoniarza seminaryjnego, aby razem z, z drugim diakonem, księdzem Stanisławem Twardowskim, przybyć tutaj i być do asysty podczas mszy świętej na placu Metziga sprawowanej przez księdza biskupa Tadeusza Etera. Nie przypuszczałem, że po dwunastu latach znajdę się w parafii świętego Mikołaja jako wikariusz z poleceniem budowy kościoła i organizowania parafii na osiedlu Gronowym. W tym czasie, kiedy kieruję do Was swoje słowo, dwadzieścia dwa lata temu miała miejsce ta uroczystość. Uroczystości przewodniczył ksiądz arcybiskup metropolita Juliusz Pec. Kaznodzieją podczas tej uroczystości był ksiądz arcybiskup Marian Przykucki, emerytowany metropolita szczecińsko-kamieński, z którego rąk otrzymałem święcenia diakonatu i prezbiteratu. Dlaczego zależało mi na tym, żeby ta konsekracja Kościoła była w roku dwutysięcznym? Po pierwsze, jest, był to rok jubileuszowy i kiedy w Kościele będzie obchodziło się kolejne jubileusze, to równocześnie tutaj, w tej parafii świętego Maksymiliana Kolbego w Lesznie, pokolenia, które po nas przyjdą, będą obchodzić jubileusz konsekracji Kościoła. A po drugie, Odchodz-, odchodzili ludzie, którzy byli zaangażowani w budowę kościoła, organizowanie parafii i dlatego też zależało mi na tym, żeby ci ludzie, którzy tym dziełem y, żyli, aby oni mieli tę radość przeżycia uroczystości poświęcenia tego kościoła. Pozwolę sobie przytoczyć przy tej okazji i uznać jako swoje słowa króla Salomona, który w czasie poświęcenia świątyni jerozolimskiej tak się modlił. Czy jednak naprawdę zamieszka Bóg na ziemi? Przecież niebo i niebiosa najwyższe nie mogą Cię objąć, a tym mniej ta świątynia, którą zbudowałem. Zważ więc na modlitwę Twego sługi i jego błaganie, o Panie Boże mój, i wysłuchaj tego wołania i tej modlitwy, którą dziś Twój sługa zanosi przed Ciebie. Niech w nocy i w dzień Twoje oczy będą otwarte na tę świątynię, na miejsce, o którym powiedziałeś, tam będzie moje imię, tak aby wysłuchać modlitwę, którą zanosi Twój sługa na tym miejscu. Dlatego wysłuchaj błaganie sługi Twego i Twojego ludu Izraela, ilekroć modlisz, modlić się będzie na tym miejscu. Ty zaś wysłuchaj w miejscu Twego przebywania w niebie. Nie tylko wysłuchaj, ale też i przebacz. Niech te słowa będą dla nas takim impulsem do tego, aby ten Kościół był miejscem spotkania z Panem Bogiem, przebaczenia i Jego miłosierdzia. Dziękuję równocześnie przy tej okazji wszystkim, którzy swoją ofiarą, pracą dbają o to, aby nasza świątynia stawała się coraz piękniejsza. Trudno mi wymienić wszystkich, ale jako ten, który, któremu została zlecona opieka nad tą świątynią i pasterzowanie w tej parafii, obejmuję wszystkich wdzięcznym sercem. I trzeci temat to zbliżająca się uroczystość Wszystkich Świętych i Dzień Zaduszny.
Antyfona na wejście do mszy świętej z uroczystości Wszystkich Świętych jest taka, zawiera takie słowa: radujmy się wszyscy w Panu, obchodząc uroczystość Wszystkich Świętych. Z ich uroczystości radują się aniołowie i wychwalają Syna Bożego. Ta uroczystość mówi nam o powszechnym powołaniu do świętości. Świętymi bądźcie, bo ja jestem święty, mówi Pan Bóg. Od Chrztu Świętego rozpoczęła się nasza droga do świętości i dlatego też musimy ciągle podjąć to wołanie świętego Jana Pawła drugiego. Nie lękajcie się świętości, uczyńcie nowe tysiąclecie chrześcijaństwa erą ludzi świętych. I to chce nam przypomnieć uroczystość Wszystkich Świętych. Już stało się tradycją w naszej parafii, że w Wigilię uroczystości Wszystkich Świętych gromadzimy się przy figurze Najświętszego Serca Pana Jezusa i tam rozpoczyna się Marsz Świętych. Serdecznie zapraszam. trzydziestego pierwszego października, godzina szesnasta trzydzieści, przy figurze Najświętszego Serca Pana Jezusa bądźmy ubrani na biało, przypominając ten wielki tłum y, odziany w białe szaty, o którym pytano: ci przyodziani w białe szaty, kim są i skąd przybyli? Panie, Ty wiesz. To ci, którzy y, przybyli z wielkiego ucisku, opłukali swoje szaty i wybielili je we krwi baranka. Zapraszamy szczególnie rodziców z dziećmi. Przyodziejmy w białe szaty, a także według pomysłów przebierzmy się za świętych. Niech ten Marsz Świętych będzie takim wyznaniem wiary i takim naszym programem, że chcemy być świętymi, że się cieszymy z tej uroczystości. I niech to będzie takie antidotum, że większa radość jest z tego, że czujemy się wspólnotą ze świętymi, aniżeli wspólnotą z tymi, którzy odgrywają, można by tak powiedzieć, złe duchy, czyniąc niekiedy ludziom krzywdę.
Uroczystość Wszystkich Świętych, msze święte w kościele w przeddzień trzydziestego pierwszego października, godzina osiemnasta trzydzieści, w kościele pierwszego listopada o godzinie ósmej i o godzinie dziewiątej trzydzieści. Msza święta o godzinie jedenastej trzydzieści zostanie odprawiona na cmentarzu i bezpośrednio po tej mszy świętej odprawimy procesję żałobną. Modlimy się za zmarłych. Miesiąc listopad to dzień modlitwy, to miesiąc modlitwy za zmarłych. Wypisujemy imiona i nazwiska naszych bliskich zmarłych, składamy je w kościele i cały Kościół, który jest naszą matką, modli się za tych, którzy wypłacają się boskiej sprawiedliwości, dlatego że Pan Bóg pozwala na dopełnienie pokuty w czyśćcu. I dlatego też w dniu pierwszego listopada wieczorem o godzinie osiemnastej zapraszam serdecznie na cmentarz, na różaniec już za zmarłych i już będziemy czytać imiona i nazwiska zmarłych. Dzień Zaduszny, drugiego listopada, to dzień, w którym cały Kościół szczególnie modli się za zmarłych. Msze święte w naszej parafii. O godzinie ósmej mszę świętą odprawimy na cmentarzu, w kościele o godzinie siedemnastej i o godzinie osiemnastej trzydzieści. Wymienianki i różaniec za zmarłych od pierwszego listopada do jedenastego listopada, czyli do drugiego piątku miesiąca, kiedy każdego miesiąca modlimy się za zmarłych. Różaniec i wymienianki za zmarłych w dni poprzednie o godzinie osiemnastej, w niedzielę i w święto Niepodległości, czyli ostatniego dnia o godzinie piętnastej trzydzieści. Serdecznie proszę, aby podjąć tę modlitwę za zmarłych, za dusze w czyśćcu cierpiące, aby przybliżyć im niebo. Dziękuję bardzo za wysłuchanie tego słowa i zapraszam do przeżycia tego wszystkiego, z czym wychodzi do nas Matka Kościół, abyśmy we wszystkim uwielbili Boga w Trójcy Świętej Jedynego.
na przeżywanie tego wszystkiego, z czym Kościół do nas wychodzi w tych dniach. Niech nam Bóg błogosławi. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Serdecznie dziękuję za wysłuchanie tego słowa.